Siemanko, jestem Kamilos kropka P L, jest ze mną.
Florkix, siemano.
Tak i... Ej, teraz zobaczyłem, że, że na moim skinie ma tutaj tego, ogoloną część. Widzisz?
Czego nie ma?
No, patrz na moje prawe ucho. To tam z tego, nie ma włosów. Z jednej strony, no nie?
No, czekaj, muszę <laughs> zobaczyć prawe ucho, bo widziałem lewe.
Ale... Znaczy no...
<laughs> No kurde! Ej, a no nie ma. LOL, nie masz!
Dobra, nieważne. I gramy...
O, jesteśmy.
Fuck! Y, jesteśmy...
Kim jesteś?
Nie wiem.
Blok!
Jestem...
Jaki blok?
Yy... Śnieg!
To szybko chodź! Ja też jestem śniegiem, elo.
O, gdzie jesteś? Aaaa!
Czy ty biegniesz po takich dywanach?
Nie!
Gdzie ty jesteś?
O fuck!
Dobra, chowaj się na... na... Chowaj się byle gdzie.
Fuck, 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 gdzie tu się schować?
A wiesz, o co w, w tym chodzi, tak?
Tak, wiem!
Dobra, ja tutaj się chowam. Okej, wyszedł już Seekers. Już szukający wyszedł. Ja już jestem solid blokiem, więc jest pro.
Dlaczego to się nie kładzie? O, to ty? Jesteś tutaj na jakby... W takim pokoju?
Nie, ja jestem pomiędzy liściami. Tu już dwóch Seekersów jest. Lol, dwóch szukających już jest, elo.
Boję się. Dobra, póki co mnie nie widzą. Nie mam póki co najlepiej, yy, bo jestem...
Ile rundy jak gramy?
Co?
Ile rundy jak gramy?
Nie wiem, zależy jak będą długo trwać. I nie ogarnęli mnie.
Ej, ty bieg... Pie, czy biegłeś? Czy... O lol! Ty Seekers obok mnie przeszedł. Dostałeś mieczyk, czy nie?
O, tak, dostałem. Jak go będę trzymał, to mnie, jak go będę trzymał, to mnie będą widzieć?
No ja...
Znaczy ten miecz?
Nie.
A, to dobrze.
Bo ty jesteś blokiem normalnie.
No tak.
Lol. Przed, koło mnie przeszedł Seekers. Elo. Jak hardkorowo. Tam jakieś typy chodzą. Kurde, denerwuje mnie, że nie mam tego Optifine'a pieprzonego.
Ej, dobrze, ej, oni mnie nie widzą.
Dobra, ja se trochę patroluję typa. Przeszedł koło mnie i mnie nie widział, elo. Jaka ciota.
Dobrze, że mnie nie rozpoznawają.
Jakie... Weź, w ogóle ci szukający to takie noby są. Ja ich troluję.
O! Aha, więc to jest klocek! Lol, ja nie ogarnąłem.
Ej, biję, biję, zabiłem szukającego!
G G.
<laughs> Lol. Lol, zabiłem szukającego, elo! Jaka beka! Ale lol, ile... Jak mało mi uderzeń miecza zostało. Ej, dobrze, że się miecz ładuje, nie?
O nie.
Dobra, ja idę trollować. Idziemy.
Nie! E, zabił mnie. Nie, wypuśćcie mnie.
Jakie cioty, uciekam! Uciekam przed szukającymi! Jestem szukającym, zajebiście.
Tak?
No. <laughs> O, siema!
Cześć.
Zapali cię?
No, o.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie, Kamilos.
Nie.
Mnie już, mnie już tepa.
Zginiesz marnie.
Czekaj, Kamilos już mnie tepa. No szybciej! Dobra, jestem. Czekaj, Kamil, gdzie jesteś? Kamilos, chodź. Chodź, Kamilos. Lol. Dobra, tu nikogo nie ma. Ja i drewno nie.
O, nie będę zdążył.
Ja idę szukać. Nikogo nie ma.
Że kurwa ten dźwięk. Czekaj, lagi ma małe.
Czego cię dźwięk wkurza?
O, ale ścina. Dobra.
Ej, fajnie być płotkiem, nie?
Czemu?
No bo płotek to wszędzie się może schować. Tam nie można iść. O, tu ktoś może być. Tu nikogo nie ma.
Shit, jakie lagi są.
Lagi masz?
No takie małe. Takie, takie, takie na, na dziewiętnaście F P S-ów.
Tylko masz dziewiętnaście F P S-ów. Ja mam sto dwadzieścia ciągle.
No ja właśnie nie wiem, czemu ma takie lagi. Pewnie przez to, że mama siedzi na kompie. Nie żartuję.
O.
Co jest? O, skończyło się.
No dobra. I- idziemy jeszcze raz na to, nie?
No nie wiem, a może zaraz... No dobra, no to dawaj jeszcze raz na... Ej, teraz chodź obok na lewo, na H trzy, siedem, szesnaście, o.
szesnaście. Yy...
Widzisz? Chyba wbiłeś.
Nie.
Nie wbiłeś? Dobra, to ja do ciebie idę.
dwadzieścia jeden. A dobra, to jest szesnastka.
Czekaj, gdzie ty?
Ej, czekaj, zaraz będę, zaraz będzie siedemnastka wolna.
Siedemnastka, no. Dawaj, na siedemnastkę wbijamy.
No. O, <gasps> jest.
Ja jestem na siedemnastce.
Ja też.
Jesteś?
No.
O, jesteś, siemano, jestem za tobą.
O, gościu ma fajny ten, fajną głowę.
Elo.
Tak, czekaj. Dobra, ja zrobię teraz cięcie, żeby troszeczkę ogarnął się net. I wrócimy jak się... Dobra, gramy. Gramy? Tak. <gasps> Jestem... O, jestem drewnem, jestem drewnem.
A ja jestem kowadłem, nice.
O. Jestem...
Kowadło jest najlepsze.
Jestem drewnem. O fuck. Yy... Tora?
Kurde! Ej, trolujesz ze mną, czy nie?
Nie, dziękuję.
Ja będę trollował typa. To jest beka po prostu życia.
Ale, ale ścinki.
Kurde, on już wylazł! Jaki debil. O dobra, do, ale mam... Jaką mam kampę? Tylko tu się schowam. O.
Hmm. Czekaj sobie opcje.
Jak dostanę mieczyk, to zaraz idę na bój.
Opcje, ustawienia graficzne.
Idź stąd, debile, wyjazd! No kurna, takie dwa te... Dwa craftboxy mi tu przylazły i siedzą.
Wyłącz.
Ja pierdyle, no wyjeżdżaj stąd.
O, dobra. Dobrze z rendering. To, to jest ocelot.
Tak? Jaki se teraz masz?
Teraz mam niski, czekaj sobie dam opcję. Yy,
Muszę sobie za zainstalować Jawę.
graficzne.
L.
O, dobra, na normalnej mam. Dobrze. Tutaj.
Normal masz? Kurna! Muszę sobie Jawę zainstalować, bo...
Ej, ty, ty chodzisz tym? Ty, ty chodzisz yy, kowadłem teraz?
Nie, nie, bo ja jeszcze czekam na mieczyk.
A, nie, bo ja tam widzę latające, czy chodzące kowadło.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja tylko mieczyk. Tylko mieczyk.
Ej, G G, ja widzę tego, płotek ujeżdżający <laughs> konia.
<laughs>
Lol. O!
Jest mieczyk, ja idę.
Ja sobie zostawię tutaj, póki... O. Ten ocelot jest dziwny.
Ej, powiedz mi, kiedy będziesz widział kowadło. Ej, widzisz tą zagrodę koni?
Widzę ujeżdżającego os... Fu, widzę kowadło, które ujeżdża osła. Jestem przy farmie. O, i widzę szukającego z blisko mnie. A, bije się z płotkiem.
Ej, kurde, gdzie ty je? Farmę masz blisko?
Ej, a czego ty masz farmę blisko?
Koni. I, i zboża.
Farmę koni?
Czy jestem pomiędzy?
O?
Dobra, nie ogarnia.
Widzisz szukającego czy nie?
Tak, jest, o, był właśnie obok mnie, nic, nic nie ogarnął.
A jaki nick on ma, szukający?
Yy, ja... G G, goni go ten. Bije się teraz z crafting boxem. O, zginął. Crafting box. No J. O. <laughs> Obok niego przechodzą wszyscy. To, to...
Ej, bije, bije go ktoś czy nie?
Tak, bije.
To ja go biję, elo!
Ale to, ale to nie, to nie było kowadło.
To, ale ja go biję, kowadło go biję.
Ale to nie było go właśnie.
Lol, drugi idzie! Zgi- zdedał jeden, zdedał! Wyknokałem go stąd. Wyjeżdżaj stąd, dziadzie! Wyjeżdżać, wyjeżdżać, wyjeżdżać mi stąd! Kurna, zabił!
Ja się schowałem pięknie.
Kurna, no zabił mnie. Ale chociaż jednego typa zabiłem, więc spoko jest.
<laughs>
Okej, o, już szukam. Kamilo.
Mnie nigdy nie znajdziesz. I tak propos, to kto został?
Kamilos, jesteś gdzieś tu, widziałeś, jak bije tego na J? Gdzie ty możesz...
Ale to nie, to nie, to nie byłeś ty.
Jak bije kogoś na J. Ty jesteś blokiem drewna, tak?
Nie. Krzakiem.
Jak? Tak, z pewnością. Mówiłeś... Dobra, ja ci nie wierzę. Jest! Kowadło, kowadło. Zabiję kowadło.
Nie, nie! F P S-y, lagi.
Czemu? Dobra. Chyba mam tu jakieś drewno. Siema, Kamil.
Nie! Lagi miałem.
Zabiłem cię!
Lagi miałem.
<laughs> Zabiłem Kamila.
Miałem, miałem siedem F P S-ów. Nie chcę, ja jestem piratem, ja nie przyjechał. Dobra.
O, to kowadło może być. Nie.
Dobra, więc tak.
Więc szukaj.
Jezu.
Może ktoś jest melonem. Nie, nikt nie. Ale się cieszę, że mi się to mikro naprawiło. I kurde, no ja tylko... Jestem zadowolony z tego, że zabiłem Kamilosa.
Już się chyba nie da wejść. Tak.
Ej, nagrywasz?
Opcje. Tak, tak.
Mm. O, siema Kamil.
O.
No kurde, no dawaj, jesteś. A. Okej, ja widziałem. Chyba tu kogoś widziałem ostatnio, ale nie wiem, czy on tu dalej jest.
O.
O, skończyło się.
Dobra, idziemy na to samo, czy...
Chyba już koniec, co?
Nie, jeszcze jedno możemy tam zrobić.
No dobra, no to dawaj.
Przecież ile to trwało razem? dziesięć minut, może nie.
To dawaj na dziewiętnastkę, widzisz?
Dziewiętnastka, dziewiętnastka. Tak. O!
Wbiłeś?
Tak.
O, dobrze, ja też wbiłem.
Jezu, ile ludu, cześć.
Czekaj. Ty, o, siema. Siema, siema, za tobą jestem.
A, nie, nie, nie ma cię tam. Co to jest?
Jestem.
Nie, nie, nie znam cię.
Siema, no.
What the f... Dziwny skin.
To.
Mhm. Jaki gościu ma takiego, nie wiem właśnie co to jest. Kwadrat w kwadracie w prostokącie. O. Nie patrzcie na to, nie, nie wchodźcie na to konto.
Siema, nos. O.
O.
Jakim blokiem jesteś?
Eee, węglem.
O, ja jestem baconem, nice.
A, to możliwe, że to ty. Eee, dobra, węgiel. Gdzie może się schować węgiel?
Ej, węgiel? Czekaj, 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 ja idę za tobą. Stój w miejscu.
Ja sobie teraz skaczę, skaczę sobie teraz.
A gdzie ty jesteś?
Na, na dywanie. Dobra, nieważne. Szukam tutaj gdzieś, gdzie...
Ej, czekaj na mnie! Idę za tobą.
Jestem teraz na balkonie. Czy jest tutaj gdzieś może... To we... A, tam nie mogę wyjść.
Kurna mać, no nie mogę znaleźć kryjówki. Dobra, mam jakąś kryjówkę, lipa.
Ja nie mam krywki dla węgla. Ogólnie węgiel ma najgorzej.
Ej, Kamilos, wiesz gdzie jest basen? Wiesz gdzie jest basen?
Nie.
Kurna, to lipa. LOL, co to było?
Hmm.
Ja tylko dostanę mieczyk i troluję.
Hmm.
Ej, to ty biegłeś po schodach?
Nie.
Aha, no to nie ciebie widziałem. To nie.
Mhm.
No kurde, ja chcę być solid blokiem. Jestem solid blokiem, nice.
Dobra, jestem niewidzialny.
No, dawaj ten miecz, cioto. O, jest. Seeker Snoop. Ej, Seeker Snoop.
Nie! Nie, zabiję mnie.
Już cię znaleźli?
No, ale nie miałem szans, bo tutaj się nie da schować, jak jest się węglem.
No i już mnie zdedał! Jaka pitch.
<laughs> Nie, nie, nie ma mnie tu.
Siema, Kamil.
O, widzisz, to o nim mówiłem.
To ten ma taki kwadratowy łeb?
Skin ogólnie. Dobra.
Ej, czekaj no. Dobra, to sobie idź ten.
Ja, zabiję cię. Zabiję go? Zabiję. Czekaj.
Jaki frajer.
Co?
Ala gamula.
O, czyżby, czyżby? Nie. Hmm. Nie można być głową Steve'a, prawda?
Można być.
Dobra.
Jak można być nawet doniczką.
Eee. Nie, to to jest raczej. Nie, to, to było. Tutaj pamiętam, że nic. Tutaj czysto.
Czekaj, nie, nie, nie. Tutaj nic. Chyba mam? Mam. Nie mam, no. Ej, tu jest jakiś typ. Nie, to nie to, lol.
Hmm.
Coś kogoś spami.
Na górę tam się nie da wejść. What the fuck. Tutaj można być tą półpłytką.
No kurde, jakiegoś mnie farta. No, tutaj jesteś, cioto, nie macie. Ej, fajny ten tryb gry jest, nie?
Mhm.
Już wygrali, lol.
Nie, a tutaj można być ty. A, to jest dobre miejsce na półpłytkę. Dobra, na, na co idziemy? Czy jeszcze jedną rundkę na spokojnie, krótkie, gdzieś tak po pięć minut jedna trwa, więc...
<laughs> No dobra, no to dawaj, idziemy na... Dawaj jeszcze raz dziewiętnastka.
Dobra.
Dołączyłeś?
Tak...
Jesteś.
Obym teraz był... Ja bym teraz chciał być tym, śniegiem. Mam fajną miejscówę na śniegu.
Ale no nie wiadomo, czy tam ta mapa będzie.
A to... A, ale nie, to są chyba...
Bo to losowo.
Tak?
Tak, losowo to wybiera mapę.
A. No ale no to na tamtej mapie... To jest chyba jedna mapa, tylko że ona ma kilka części. I, tak? Czy coś jest stylu?
Nie.
Nie?
Nie, nie, nie.
Sorry, że
Myślę, że każdy ten, że każdy pokój ma oddzielną mapę i tam jest po kilka części.
Biegam se za Kamilkiem.
Lol.
Siema!
O. Łofę.
Lol, znów ta sama mapa, elo.
Jestem magiczną latarnią.
Jakim blokiem? Latarnią? Dobra, biegnę za tobą.
Tak.
Jesteś przy basenie?
Jest przy...
Wpadłeś do basenu.
No jestem przy basenie.
W basenie jesteś czy nie?
Nie, przy.
A, teraz...
Teraz idę od niego.
Czy chodzi za to...
O.
Przychodzi za tobą węgiel?
Tak, nie. To znaczy widzę dwa węgle, nie wiem, który to który.
No ale ja chyba za tobą biegnę. Lol, lol, wyszedł! Szukający wyszedł. Gdzie ty się chowasz? Dawaj, tutaj się chowamy.
Gdzie? Ale ja jestem... O, stoisz we mnie.
Nie.
Tak. Stoi we mnie węgiel.
Ja stoję na... Nie, ja na... w tobie nie... Ojej.
No stoi we mnie węgiel, no.
Teraz w tobie może stać węgiel. Bijesz mnie?
Możliwe?
Ale czy bijesz węgiel, czy nie?
Tak.
A, to ja jestem. Ja stoję nad tobą.
Dla mnie jesteś we mnie. I goście nie ogarnął. Jak to wygląda?
No nie bij. Dobra, jestem solid blokiem, nice.
<laughs> Jak to wygląda?
Czemu teraz se poszedłeś?
Nie poszedłem.
A, to, to nie ty byłeś. No dobrze.
To we mnie stoi klocek. Dlaczego nie jestem solid blokiem? blokiem?
No kurna, no gdzie ty jesteś, Kamilos? Jest miecz! Dobra, ja idę, nara. LOL! Trzy węgle, jedna lampa bije jednego szukającego.
Lampa. Węgle kontratakują. Ło. Ale faza. Parkour tu jest.
Fajnie tu można parkierować, nie?
Hmm, chciałem tu wejść.
No hardcora! Frajerzy zabili mnie. <laughs> To, żem pohardkorował. Ej, to już jest ostatnia rundyjka. Ej, lol, mama do mnie dzwoni.
G G.
Z W.
Hmm. Bezranna cisza. Bo jestem na tym, to się chyba nie liczyć będzie. Mogę. <laughs> Wow, to było słabe. Dobra. Muszę go znaleźć, aby się gdzieś nie chował. Haksor. O. Florkix. Hmm. O, to jest... A, to...
Elo, jestem.
To się... LOL! To był...
Elo.
Co mnie uderzyło?
Elo, elo, H dwa zero.
No, dobrze, dobrze. Zabiłem lampę. O, to jest dlatego. Tu? A może sobie postawić?
Czekaj, Z W.
Cały czas do niego piszę. Fu, dzwonią. Dobra. Tutaj to tak było. Się nic nie zmieniło.
Jestem, kurde, mama do mnie dzwoni.
Dobra, tutaj umarłem. Mnie chamsko zabili. Nie miałem się gdzie schować. Nie wiedziałem, gdzie się, gdzie się schować dokładnie. I...
I cię zabili.
Tak. Hmm. Dobra.
Break it.
O, wiedziałem, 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 to było zbyt podejrzane.
This is it for... Ej, ostatni ten chowający się jest.
Wiem, ja, ja zabiłem przedostatniego.
Wygrał.
Ja przedostatniego zabiłem.
Wygrał. Lol. Wygrał. Dobra, to już ostatnia rundka.
Ja zabiłem przedostatniego.
Nie, to chyba było na tyle, przynajmniej na tym odcinku.
No.
Ewentualnie weźmiemy, potem pójdziemy na... Nie wiem, może na Herobrine'a. Albo na Paintball. O, Paintball. Hmm?
Wiesz co, paintball jest teraz niedostępny.
Tak? To nie wiem, no coś się tam pójdzie, nie?
No. No dobra, to na coś pójdziemy naj... No tak. Na coś pójdziemy. Może na innym serwerze?
Dobra, no to ja byłem... Albo na Herobrine'a też może teraz pójść, oj.
No, no dobra, to zaraz, okej?
No, o, ciemny wbił. Jej. To... Ciemny, masz, masz Battlefielda? Tfu, ciemny, Florkix. Czy masz Battlefielda?
No.
Tak? Trój...
Nie mam. Nie mam.
A, szkoda.
Nie. Dobra.
Dobra, więc ja byłem Kamilos kropka P L, był ze mną.
Florkix.
I to był Minecraft. Jej.